Witajcie!
Witajcie!
Ja jestem Adrian.
A ja Damian.
I jak zwykle prowadzimy kanał Kumpelos. Gramy dzisiaj znów w Blockade'a trzy D na mapie Hostel,
I ja gram pierwsze trzy razy, to jest tradycja.
którą złamię kiedyś na pewno. Jest to już trzeci odcinek z tej gry, dołącz do...
Nieprawda?
No ale tu nie ma ani jednego Polaka, tylko jeden.
Mojego lubi. No to trudno.
Rusek był.
Ojeju.
Znów Ruska w teamie. Dobra.
Lubię tą mapę, ale to jest taka mapa w sumie, jak się nie gra trzy razy, tylko takie pięć, legitne pięć, no bo to się szybko ginie. Tutaj. Gdzie jest ja? Nie wiem. Gdzie się tam? No nie wierzę, że mnie wyriaczaił. No to jest jakaś nie jest taka miejscówka moja. No bo nie wiecie. Nie, że taki jakiś tutaj. No.
No. Tak, wyczaj.
Tak, ten. Trevor.
Trevor! Napisz. Ej, właśnie, w ostatnim odcinku jak napisaliśmy jesteście na ty, to od razu ktoś się zainteresował i napisał jaki kanał i w ogóle, co nie?
Mhm.
No i to weź teraz napisz jeszcze raz, jak, jak będziesz na respie. To może znów się ktoś zainteresuje.
Dobra.
Ale zobacz najpierw ile Polaków, bo jak jest jakieś trzy albo cztery, to nawet nie ma co pisać.
Pretty boy!
Ło! Ale to było dobre. Ale urwał!
<laughs> To mnie zabił! Dobra, i teraz enter.
Sprawdź najpierw ile jest Polaków. Jesteście na ty.
Może ktoś ma inny nick. Dobra. Co myślisz, że nas zabijesz? No co myślisz, że nas zabijesz? Jesteś taki dobry? No, nie jesteś taki dobry, bo my jesteśmy najlepsi w tą grę.
Tak.
A przede wszystkim Adrian.
<laughs> No właśnie.
No. Po...
Pozdrowienia, Trevor, wbijajcie na kanał Alibaba.
Nie wbijajcie na jego kanał.
A czemu? Jak chce, to niech wbijają. Nie będziemy nikogo hejtować. X D.
On pozdrawia Trevora. Trevor musi to oglądać.
Ero, Ero mordo! Ero mordo!
Ja tu pójdę tam do respa i...
Za chwilę wracam.
Okej, Damian poszedł, nie wiem po co, ale za chwilę wróci. Dobra, a ja sobie gram, proszę państwa, i chcę pójść spado czerwony. Fajnie. Fajno, że powiem, prawda? Dobra. Kurde! Jak ja tego nie lubię tę mapę. Chociaż gram na niej pierwszy raz, ale jakoś mi do gustu nie podpadła. Aha, i fajnie. I nie wiem, co się stało. Ale wywaliło do historii. Okej, no to zagramy sobie może na jakiejś innej mapie. Może zagrajmy sobie teraz na Techno, bo ma fajną nazwę. I dołączymy sobie. Mhm. Mhm. Tak, tak, dobra, fajnie. Okej. Okay. Damian, da, da, dobra, da, dobra, Damian, y, gramy na innej mapie, bo nie wiem czemu, ale coś się stało i mnie wywaliło z mapy.
Sorry, że mnie tak długo nie było.
Ktoś mnie chyba wyrzucił z mapy, więc gramy na jakiejś mapie techno.
Okej.
To jest dziwne, bo cały czas tylko wchodzę i zleciałem.
Nieważne, sorry, że mnie nie było. Dobra, mogę?
No weź to, weź coś z tym zrób.
Ale ja nie chcę i tak tutaj wchodzić.
No nie, nie wchodź.
Nie lubię tej mapy. Chyba to tak, tak? Nie, to tak. Może nawet fajne. Można tutaj fajnie napisać.
Przypomina mi jedną inną grę.
Dobra. Jaką?
Nie wiem, nie pamiętam nazwy, ale jedną grę mi przypomina. Z Robloxa.
Mm.
Też takie strzelanki jakieś. Co mi, nie, co mi kiedyś pokazywałeś, jakaś taka mapa była, co się w Robloxie nawalaliście.
C S? No to C S. To C B R O, żeby nie było prawa autorskie.
No może. Może.
Nie lubię tej mapy, szczerze? Nie lubię.
<laughs> Dobra, i ja myślę, że to by było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subskrypcje. No i co? Do zobaczenia, do widzenia.
Dziękujemy, cześć!